Niespodzianka! Proszę bardzo, takie piękne vouchery właśnie dopiero co świeżutkie przyszły z drukarni. Przepiękny voucher w kolorze takiej głębokiej zieleni, zieleni takiej butelkowej. Pięknie zdobiony złot, złotem. Przepiękne takie złocenia on się mienią. Świeżutkie, pachnące, dopiero przyszły z drukarni, także takie vouchery tutaj w salonie kapeluszy, jeśli chcesz kogoś obdarować czymś wyjątkowym, podarować wyjątkowy prezent komuś bliskiemu, więc takie wyjątkowe vouchery tutaj w salonie kapeluszy są dostępne już teraz w tej chwili od ręki. Jest miejsce na to, żeby wypisać imię dla jakiej osoby, imię, godność osoby, dla kogo chcesz podarować ten voucher. Jest miejsce na unikalny kod, który dostaniesz, kupując taki voucher. Voucher oczywiście na dowolną kwotę, jaką tylko sobie zażyczysz, zamarzysz, którą będziesz chciał podarować bliskiej osobie. Ta osoba tutaj w salonie kapeluszy oczywiście może wybrać sobie dowolne nakrycie głowy z tego, które, które jest dostępne w tej chwili w sklepie. Dowolne nakrycie głowy. Oczywiście może również sobie zażyczyć swój wymarzony, spersonalizowany kapelusz tylko dla tej osoby. Kolorem, kształtem, fasonem oczywiście dowolne nakrycie głowy. Ja z chęcią wykonam takie zamówienie indywidualne. Także takie vouchery to jest bardzo fajny, trafiony po pomysł. Zobaczcie, jak on się pięknie mieni i uwierzcie, on jest taki delikatny, on po prostu jest tak, jakby był z aksamitu zrobiony. To jest bardzo przyjemne w dotyku. Po prostu coś niesamowitego. Przepiękne takie, przepiękne takie vouchery, oczywiście w takich pięknych kopertach dostaniecie je. Oczywiście niekoniecznie musicie tutaj przyjeżdżać do salonu kapeluszy po voucher. Voucher możesz kupić przez sklep salon kapeluszy kropka p l. Wtedy taki voucher dostaniesz do samodzielnego wydruku przesłany na Twój e-mail adres, więc takie vouchery elektroniczne również przesyłamy na adres e-mail, także jeżeli byś chciał taki voucher do samodzielnego wydruku, to oczywiście możesz go kupić w sklepie internetowym. Niekoniecznie taki piękny, ale gdybyś miał chęć i ochotę, to tutaj w salonie kapeluszy, zobaczcie, przepięknie dopiero przyszły. Jestem strasznie zadowolona z tych, bardzo zadowolona jestem z tych voucherów, ponieważ są e, niesamowicie piękne. E, po prostu e, jest z tego projektu, tego vouchera i, i wykonania jestem zachwycona. Po prostu jest przepiękne, naprawdę jest się czym chwalić, <laughs> więc y, sama bym chciała taki dostać. Gdyby mnie ktoś chciał obdarować voucherem, to tak przepięknie wykonany voucher oczywiście y, bardzo miło dostać, więc tutaj w salonie kapeluszy są dostępne już od ręki. Zapraszam i pozdrawiam. Pa!